Witaj w podcaście Pełne Serca. A ja, Twoja czuła przewodniczka, nazywam się Ela Compton. Ten podcast to jest czas dla Ciebie, żeby zregenerować wewnętrzne zasoby, pobyć ze sobą, z czułością, naładować baterię, odkryć, co Tobą kieruje i dać sobie to, czego potrzebujesz.
Dzisiaj mamy wstydliwy temat, będę mówić o wstydzie. A wstyd jest jedną z najtrudniejszych emocji i wraz z poczuciem winy jest bardzo szeroko rozpowszechniony. Jeszcze chcę doprecyzować, że ja będę tu mówić głównie o takim wstydzie toksycznym, o takim wstydzie niekonstruktywnym, takim wstydzie, który y, mówi, że to ja jestem błędem. Bo chcę wprowadzić takie rozróżnienie, że poczucie winy rozumiem w taki sposób, że zrobiłam coś niefajnego, nie jestem z tego dumna, uważam, że to był błąd, więc chcę naprawić swój błąd. Natomiast wstyd to jest takie przekonanie, że coś ze mną jest nie tak, że jestem błędem, że jestem wadliwa, niedoskonała. I to, to uczucie zazwyczaj nie prowadzi do żadnych dobrych skutków, ono powoduje, że, że cierpimy. Poczucie winy mówi, popełniłam błąd, a wstyd mówi, to ja jestem błędem. Czyli mówię właściwie o takim toksycznym wstydzie, o takim wstydzie, który jest niekonstruktywny, on nam nieadaptacyjny, nie pomaga nam w życiu. Może brzmieć to różnie, może być, nie wiem, jestem okropnym rodzicem, jestem wadliwa, nie zasługuję na to, żeby... Hmm, hmm, hmm. Te komunikaty, każdy ma pewnie jakiś, jakąś swoją odmianę, też w zależności od sytuacji to może brzmieć inaczej. Cierpimy z powodu tych komunikatów, które sami generujemy i postaw, które sprawiają, że czujemy się w jakiś sposób niegodni, niegodne, niekochani, gorsi, bezradni, słabi. A niesamowite jest to, że taki wstyd ma kilka paradoksów. Trzy paradoksy teraz omówię. Wydaje się, że wstyd jest taką emocją godną potępienia, a tak naprawdę to jest bardzo no, niewinna emocja, w tym sensie, że powstaje gdzieś z pragnienia bycia kochanym. To jest jakby druga część, druga strona medalu. Chcę być kochana i, i obawiam się, że nie zasługuję na to, żeby być kochana, szanowana.
Drugi paradoks to wstyd nas izoluje. To jest takie izolujące uczucie czy stan emocjonalny, a jednocześnie jest uniwersalną emocją. Wszyscy poza psychopatami odczuwamy takie momenty, są takie momenty, mamy takie momenty, kiedy odczuwamy właśnie taki wstyd, hmm, coś ze mną jest nie tak. Wstyd jest też y, odczuwany jako coś trwałego, coś, co mam zawsze, a tak jak wszystkie emocje, jest, y, przemija i trwa zazwyczaj przez pewien czas, nie dotyczy też wszystkich naszych części, często dotyczy jakiegoś wybranego fragmentu, który uważamy, że jest, nie wiem, niewłaściwy, czy powinien być jakiś inny w nas. Zapamiętanie już tych trzech spostrzeżeń może sprawić, że, że w ogóle będziemy mogli wejść w ni- z nim w jakiś dialog, kiedy się pojawi, czyli ten jego uścisk troszeczkę może się rozluźni, kiedy właśnie pomyślimy sobie tak, wszyscy ludzie mają takie momenty jak ten, to jest powszechna emocja, jest dlatego, że u jej źródeł jest to pragnienie bycia kochanym, a również jest czymś, co przeminie. Wszyscy rodzimy się z tym pragnieniem bycia kochanym, szanowanym, słyszanym, widzianym, rozumianym i wstyd pokazuje nam dokładnie to pragnienie, ono jest po prostu niezaspokojone. W danej sytuacji jeszcze uważamy, że nie zasługujemy na to, żeby to zostało zaspokojone. No ale teraz przejdźmy do praktyki. Na moment możesz przymknąć oczy, możesz dać sobie kojący dotyk, żeby tak skontaktować się też z doznaniami w swoim ciele, ugruntować się w tu i teraz, bo nasze ciało zawsze jest w tu i teraz. I przypomnieć sobie jakieś wydarzenie, które, w którym poczułeś się lekko zawstydzona, zawstydzony. Nie chcemy tutaj wyciągać tych trudnych, bardzo ciężkich rzeczy, bo nie chcemy, żeby nas zalały emocje, nie chcemy być w, w przytłoczeniu, ponieważ niczego się nowego wtedy nie nauczymy, jak już to omawiałam w, w poprzednim odcinku. Pracujemy tutaj z czymś nowym, z nową jakąś praktyką, więc chcę, żebyście wybrali sobie coś, co było lekko zawstydzające. Nie wiem, zapomnieliście, jak ktoś ma na imię, chociaż jest to osoba, którą bardzo dobrze znacie, albo wysłaliście e-mail nie do tej osoby, do której powinniście, albo powiedzieliście coś na jakimś zebraniu i poczuliście, że to jest strasznie głupie, yy, albo zostały jakoś źle zrozumiane. Coś, moment, w którym poczuliście lekkie zawstydzenie.
I kiedy już przypomnicie sobie taką sytuację, czy znajdziecie się w takiej sytuacji, możecie dać sobie właśnie kojący dotyk, żeby dać sobie taki sygnał: jestem tu z tobą, jestem i wspieram cię. Pamiętacie, to jest jeden z pierwszych sygnałów troski. Obchodzi nasz myślący umysł. Możesz sobie też wyobrazić nawet życzliwość, współczucie przepływające przez twoje palce do ciała, bo to jest trudny moment, kiedy tak się czujemy. I przypomnij sobie, czuję się tak tylko dlatego, że tak jak każdy człowiek na tej planecie chcę być kochana, chcę być kochany. Czuję się tak tylko dlatego, że tak jak każdy człowiek chcę być kochana, chcę być kochany, chcę być szanowana, chcę być szanowany, chcę być lubiana, chcę być lubiany. I może są jeszcze jakieś inne słowa, które chcesz sobie powiedzieć w tej sytuacji. Słowa, które mogłabyś, mógłbyś powiedzieć swojemu przyjacielowi, przyjaciółce, gdyby znalazł się w takiej właśnie sytuacji zawstydzenia. Na przykład wszyscy czasem tracimy panowanie nad sobą, wszyscy popełniamy błędy. Bardzo mi na tobie zależy, dlatego pomogę ci ustalić pewne granice. Widzę, jak bardzo się starasz. Jakie słowa wydają ci się właściwe w tej sytuacji, w której ty się znalazłeś, znalazłaś? Słowa prosto z serca, słowa wsparcia, słowa życzliwości. I zaoferuj je sobie. No jeżeli żadne słowa nie przychodzą do głowy, po prostu możesz też wyobrazić sobie życzliwość, którą wysyłasz do siebie. Jakkolwiek, jakikolwiek ten obraz ma kształt, kolor.
Hmm. Kiedy będziecie gotowi, możecie powrócić uwagą do swojego otoczenia i pamiętać o tych trzech paradoksach wstydu. Tym wstyd nie jest wstydliwym uczuciem, jest czymś ludzkim, jest czymś powszechnym, jest czymś, co mija i wynika z naszej głębokiej potrzeby bycia kochanym, bycia kochanym, akceptowanym, szanowanym, lubianym. Wszyscy tego pragniemy. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia za tydzień.
Dziękuję Ci, że poświęciłaś, poświęciłeś tych kilka chwil swojemu dobrostanowi, bo korzystamy na tym wszyscy. Partnerem tego podcastu jest samowspółczucie kropka p l. Sprawdź aktualne kursy i warsztaty z hasłem Pełne Serca, dostaniesz zniżkę. Linki do badań i praktyk znajdziesz na stronie odcinka pełne serca kropka p l. A ja dziękuję wszystkim osobom, dzięki których hojności ten podcast mógł powstać. Jeżeli chcesz dołączyć do tego grona, link do społeczności znajdziesz na stronie podcastu pełne serca kropka p l.